Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wyzwania Królewskiego. Wreszcie mogę nagrać dla Was jakiś film, ponieważ jak może wiecie, pisałam to ostatnio w jakimś komentarzu przypiętym, byłam na usunięciu ósemki i powiem Wam, że myślałam, że taka rekonwalescencja potrwa, nie wiem, dzień, dwa. Okazało się, że totalnie przez tydzień praktycznie nie mogłam jeść, mówić, istny horror. Wreszcie normalnie mogę mówić, więc nagrywam kolejny odcinek. Jak widzicie dzisiaj na pierwszym planie Karolina Carmona oraz Augusta Gold, które dzisiaj będą miały swoje 5 minut w tej serii. Jak widzicie, tam nasza Ninetta już w zaawansowanej ciąży. Słuchajcie, albo dobra, niech sobie leci play, bo ja już z tym zatrzymaniem. Nasz jedyny mężczyzna w domu, Maciej, przyjdzie i naprawi nam tutaj zlew. Musi tutaj, wiecie, taką męską ręką dbać o ten dom. No i jeszcze na chwilkę tutaj do naszej Ninetty właśnie zobaczcie, jaki duży już brzuch. Czy nasza mamusia Gienia chce tutaj może zobaczyć, jak dziecko kopie? No, tam widzę, że dopiero Maciej się uczy jakieś, wiecie, umiejętności majsterkowania. Dobra, także my tutaj sprawdźmy, jak dziecko kopie. No i jak widzicie za oknami tak trochę... O, jak ona przeszła. <laughs> Tak, może tutaj też jej zapytamy, czy chce zobaczyć, jak dziecko kopie. A ja na chwilkę tutaj do naszej Augusty, która sobie tańczy. No jak właśnie zaczęłam mówić, jest taka zimowa, brzydka aura. Augusta marzy o słoneczku. No i opowie o tym swojej przyjaciółce, o, która właśnie sprawdza <laughs> też, jak dziecko kopie. Tak, więc tutaj coś sobie tutaj opowiemy przyjazne. Coś tak to opisz nowy pomysł, właśnie opisz pomysł, że twoim pomysłem jest to, że chciałabyś się poopalać, tak. No i tak nasze dziewczyny sobie pogadały i ustaliły, że wyjadą w pewne miejsce, w ciepłe miejsce właśnie, bo jak powiedziałam, Augusta marzy o tym słońcu, powiedzmy, i one wyjadą w miejsce, które należy do rodziny Karoliny. A teraz jeszcze mężczyzna nasz przejmie takie, wiecie, różne obowiązki i te sprawy, więc tutaj podejdzie do skrzynki, słuchajcie, i zapłaci rachunki 10 tysięcy. On co prawda jeszcze jest nastolatkiem, ale wiecie, wziął na siebie odpowiedzialność za tę rodzinę. Jak się ładnie przebrałeś, <laughs> szkoda, że nic nie widać. Ojej, patrzcie, dała jej różę. Uroczo, <laughs> uroczo, uroczo. Czemu to mi się aż tak otworzyła ta ściana? Szok. No nic, w każdym razie pakujemy walizki i widzimy się już nie w śnieżnej aurze, tylko w bardziej słonecznej. Jak możecie zobaczyć, jesteśmy już w innym miejscu. Już Wam wszystko pokażę. Nasza Karolina zaprosiła naszą, Boże, Augustę, cały czas mi się właśnie myli z Ninettą. Zaprosiłam ją do takiej tajemnej posiadłości, słuchajcie, już Wam wszystko pokażę. Tajemna posiadłość rodziny Carmona. Jak wiecie, ta rodzina należy do takiej sfery politycznej i tutaj w Sulani ma taką, powiedzmy sobie, spokojny kącik usytuowany pod takim jakby wrakiem statku. Więc zobaczmy, jak to wygląda, tylko na początek musimy zapukać do drzwi oczywiście, bo jesteśmy tutaj gościem tej rodziny, powiedzmy, więc no ruszaj się, o, puk, puk, będzie. <laughs> Okej, już dostaliśmy wpuszczenie, już Wam pokażę, no, albo i jeszcze. Tak, pochwal wygląd może. No, a ja Wam pokazuję już, jak wygląda wnętrze tego wraku, czyli jak wygląda po prostu to wszystko pod spodem. Jak wiecie, ta działka pojawiła się w grze oczywiście z dodatkiem Sulani, tylko że ja tą piwniczkę mam w wersji odrestaurowanej, pobraną z galerii, także wygląda wciąż na takie trochę dawniejsze czasy, wydaje mi się, ale dużo, dużo lepiej niż ta, która <laughs> była w grze.
Rekalu Saquinanio.
Także co, dziewczyny tutaj sobie będą rozmawiały.
Bomzoid Dimpish.
Już Wam coś chcę powiedzieć. No może dobra, szepczmy słodkie słówka. Halo, musisz wszystko psuć, usiądź. <laughs> Proszę Cię, usiądź i ożywiona rozmowa. Dobra, jak sobie siądziesz, to może będzie coś z takich fajnych. O, szepcz słodkie słówka.
Benib Nitva.
Może, bo ja wiem, coś z romantycznych jeszcze.
Piguna. Skooma. Oh, Pimpini. Yeah, Nibs.
Może ośmiel się. I coś jeszcze z romantycznych.
Chucha. <laughs>
Dorocz się zalotnie. Niech będzie. No i kochani, kilka słów moich tutaj oczywiście musi się pojawić. Jak wiecie, ja już nieraz w moich seriach wspominałam o tym, że chcę dzięki właśnie moim filmom, powiedzmy, nawoływać do tolerancji i właśnie tym związkiem chcę ten temat poruszyć.
Oh. Wibisu. Yermo. Shamui. Bruh.
Wiem, że tym związkiem właśnie... O nie, masz jakieś zepsute jedzenie. W takich ważnych rzeczach mówię, a tu zepsute jedzenie. A nie, czy ty brudna jesteś? Nie, to jest zepsute. To weź na to, proszę cię, sprzątnij. Nie jedz tego już, proszę cię, sprzątnij. I tutaj jeszcze, nie wiem, pogładź po policzku może. No, także my sobie podążymy za naszą Augustą, <laughs> a ja wam dokończę. Tak, wiem, że tym filmem, tym odcinkiem szczególnie i tym wątkiem szczególnie narażam się na wiele niepochlebnych komentarzy. Jestem tego świadoma i wręcz wiem, że tak będzie. O, idzie. Także będę... Nie, ty też to jesz? <laughs> Błagam, błagam, nie, ja to wyrzucę. I mam nadzieję właśnie, że wiem, że wszystkich nie przekonam, ale może po prostu już wyzękam się, że chociaż trochę dzięki temu filmowi, temu odcinkowi, temu wątkowi, <laughs> temu związkowi, chociaż trochę sprawię, że pokażę, że to takie związki też są normalne.
Zafu. Kanumi. Merkel Zura? Candle. Linjane Nurska. Torg Bashoshi. Yumba Stir. Ah. Shrofa. Woonik.
Też takim osobom należy się szacunek.
Wabish.
Wiem, że nie każdym się to podoba i też nie każdemu się to musi podobać, ale przynajmniej bądźmy tolerancyjni.
Gorsai. Laslovi. Wosanex Nurchel. Penvin Abeva.
Poślijmy pocałunek. <laughs> No, także W dawnych czasach, myślę, że w czasach takich, wiecie, właśnie księżniczek i tak dalej, myślę, że mogło nie być takich par. W naszym królestwie prawdopodobnie będzie. Jeszcze zobaczymy, co na to powie nasza królowa.
Panumi.
I myślę, że też dziewczyny też nie chcą się obnosić z tym swoim związkiem.
Stevie Thina. Shelf.
Cóż ty taka jesteś zniesmaczona?
Ankara Sinisi.
<laughs> No nie, takie ważne, ważne sprawy.
Shabula.
O, już lepiej. A ty taka zniesmaczona. Tak, dziewczyny też tutaj nie chcą się obnosić z tym związkiem, bo boją się, co na to powiedzą ludzie, no bo tak jak właśnie powiedziałam, może takie związki nie są powszechnie akceptowalne, ale myślę, że za jakiś czas postarają się, spróbują pojechać do obecnej królowej i porozmawiać z nią na ten temat.
Susul. Paliza Fipid. Oh, Shirsha Habri. Pandale. Lindsay Nurska. Simonis Arrow. Oh,
I tak, słuchajcie, właśnie dziewczyny zostały właśnie najlepszymi przyjaciółkami. Była jakaś ożywiona rozmowa, te sprawy, pochwalmy strój, porozmawiajmy o...
Pandale. Lindsay Nurska. Pubi Oguru, Simonis Arrow.
Nie wiem, może popatrzymy razem w chmury. Wiecie, czego mi brakuje w Simsach? Takiej opcji, że nie tylko podejdź tutaj i rozmawiaj na przykład, tylko że nie da się tak swobodnie na przykład usiąść gdzieś właśnie na jakiejś trawce, czy na jakimś piasku, jak na plaży.
Opala Chaba. Heldo de Flish. Bishi Sleka Yakaspark. Kuya.
Usiąść i porozmawiać można albo stać, albo leżeć. Nie wiem, komu by się chciało bez przerwy tylko stać, stać i gadać. Nawet nie da się tak, wiecie, no musiała być jakaś ławeczka, ale brakuje mi takiej właśnie, dajcie znać, czy wam też, takiego właśnie, że nie wiem, po prostu usiądź i rozmawiaj, czy po prostu sobie usiądź na ziemi. <laughs> Nie wiem, czy to byłoby trudne do stworzenia graficznie, czy jak tam to się robi, ale wiecie, ale myślę, że to byłoby fajne. Widzę, że słońce tutaj szybciutko zachodzi na tej plaży i porozmawiajmy, nie wiem, jeszcze o czymś, ale co ja właśnie chciałam? A, no właśnie chciałam pierwszy pocałunek między dziewczynami i dziewczyny właśnie stwierdzą, że chcą być razem, tylko teraz się będą bały. Co na to reszta rodziny i co przede wszystkim obecna władczyni Monika, czy pozwoli na coś takiego? Widzę, że Paola wróciła do domu i Jan też. Dobra, przyspieszymy dziewczyny, bo one tutaj sobie leżą i gadają, ale jak widzicie, przyjaźnią się na full, miłość też jest prawie na full. I proszę.
Conqueroo.
Moment, kontrowersja. <laughs> Kontrowersja w wyzwaniu królewskim.
What's
One obydwie w ogóle się interesują muzyką, więc myślę, że dobre porozmawiać o czymś muzycznym, tak żeby trochę, wiecie, trochę złagodzić sytuację.
Chilo Panibe Lima. Lissarak Infahep. Oh, Wavine.
Może potrzymają się za rękę i już przejdziemy sobie do tego, żeby poprosiły o zostanie dziewczyną. Na razie się, wiecie, żadna sobie nie oświadcza. To jest chyba taka brudna woda, to zielone. Ojej. Zgodziły się. Tak. Wyznaj może nieprzemijającą miłość i wykonaj serenadę. Możecie sobie też pobudować rzeźbę z piasku, a można razem coś takiego wybrać, na przykład w przyjaznych.
Naba. Bepso.
Nie wiem, w sumie powiem wam szczerze. No, kliknijmy tutaj.
Warba, Jasa, Zask, Shuna.
Buduj. Ojej. Ojej. <laughs> No fajnie. Nie wiem, czy będzie dało się ją zaprosić, żeby budowała razem z nami. To byłoby takie urocze zakończenie tego wyjazdu. O, zaproś do budowania rzeźby z piasku. Także tutaj dziewczyny jeszcze się chwilkę nacieszą słoneczkiem, zanim dzisiaj zajdzie. I będziemy widzieć się u Moniki. I porozmawiamy sobie właśnie z Moniką, jak ona widzi tę sytuację. Okej, gotowe. Myślałam, że zrobią jakiś zamek i że będzie tak, wiecie, klimatycznie, ale zrobiły sobie żółwia. Może to jest taki, nie wiem. Nie no, słoń jest na szczęście, nie żółwik, <laughs> no ale w każdym razie mamy żółwika. Na szczęście potrzymajmy się za ręce jeszcze i jedziemy, słuchajcie, jedziemy. Och, czy to zachód słońca? Nie, słuchajcie, tutaj nie ma zachodu słońca, ale tutaj też jest pięknie, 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 pięknie. Dobra, widzimy się u Moniki.
Yes.
Jak widzicie, nasze dziewczyny przybyły już do pałacu Moniki. O, i zaraz muszę zmienić nazwisko, bo jak widzicie, znowu jest to Monika Serduszko. Zaraz wszystko poprawimy. Tylko nie chcę, żeby mi się rozbiegli. Tutaj, jak widzicie, jest Betty, która jest już dorosła. Kiedy nas nie było, to już naprawdę podrosła ta nasza kotka. No i słuchajcie, reakcja... Nie wiem, co on tutaj robi.
Oh,
Bratek chyba się najadł. W każdym razie myślę, że Monika stwierdzi, że nie ma nic przeciwko.
Wambu boy Yabalala.
I tutaj nasze dziewczyny przyjaźnie obejmie, będzie życzyła im szczęścia i powie, że jak najbardziej nie przeszkadza jej miłość to miłość, tylko że no niestety nie widzę nigdzie obejmij.
Wavu, Merkel Zero?
To poprawmy humor, ok? Może chociaż siostra będzie dało się objąć. Przyjazne. Obejmij, o. Okej, dziewczyny się przytulają, także jak widzicie, Monika zaakceptowała ten związek. Coś jeszcze miłego powie do siostry?
Oh.
Zaraz zobaczymy. No jeszcze obejmie czule. Tutaj nasza Betty tutaj, jak widzicie, drapie to, więc bratek się obudzi i przyjdzie i nawrzeszczy na kota. Zgań zadrapanie. O, proszę, przytulają się. I on stwierdzi, że on tego związku nie popiera, ale zaraz po prostu pokażę pazurki <laughs> swoje, jak wyjdą, wiecie, dziewczyny. Tutaj też mamy naszą starszą kotkę, czyli Kulkę, która tam widziałam, że łapką wołała tą Betty, nie rób, tak nie rób.
Oh, Yatavel.
Ojej. No, także dziewczyny zadowolone. Myślę, że tak. Zobaczcie, jak się słodko bawią. Tutaj mamy Kulkę seniorkę. Nasz kotek jest smutny, bo został zganiony, chyba dlatego. Jedzonka jeszcze trochę jest. Monika im pozwala na wszystko. Tutaj też mógłby na przykład bratek... Aha, obudź Simkę o imieniu Betty. No nie, no to nie. Czy Monika, czy ty ukończyłaś tę kawę? Zawołaj na coś do picia. O, może coś takiego, także tutaj jeszcze sobie pobędzie w towarzystwie siostry i jej wybranki.
I tak jak, ojej, patrzcie, jak śpi na kuchence, dobrze, kuchenka zimna. No, także w każdym razie, o, albo jakiś toast może, o, właśnie, to byłoby fajne. Poczekajcie, stop. Czy moglibyśmy zrobić, wznieść toast kawą? No właśnie, wznieśmy toast kawą.
Yikla, Yikla.
O nie, i tamta druga wyszła, ale może wiecie, może tam coś miała do załatwienia, może pojechała też powiedzieć swojej rodzinie, tylko chciała to zrobić już sama, takie wyjście z szafy.
Von Trip. Boy. 7A.
<laughs> Tak, także jak widzicie, Augusta, zapamiętałam, została i Monika, co robi Monika? Przyszła znowu do kotka. Jak widzicie, no naprawdę Monika jest z tych kotków zadowolona, może tutaj przytuli, tym bardziej, że tej kulce naprawdę już niewiele zostało.
Yasanar Mom. Kuma Samsamog.
Nie chcę sprawdzać, ale pamiętacie, że gdy ostatnio klikałam, to było naprawdę niewiele. No dobra, i zobaczcie, że przytula, także <laughs> chcę jak najbardziej się nacieszyć, bo tak jak mówię, podejrzewam, że to ostatni odcinek, w którym bierze udział kulka. No i słuchajcie, sprawa ma się tak, że jesteśmy w tym momencie już w budynku, w którym odbywają się nasze niebieskie śluby. No i tak jak mówiłam, Monika wyraziła zgodę, także bierzemy ślub. Ślub bierze nasza Augusta i Karolina. Nagrywałam jeszcze trochę, Boże, on żyje po prostu, nie wiem już ile <laughs> czasu i cały czas jest na tych ślubach. Ten Franciszek, no. W każdym razie nagrywałam jeszcze kawałek takiej sprzeczki Moniki z jej oj, słuchajcie, mały przypał. Musimy zmienić sobie, że to nie jest muzeum. Zmienione, tylko muszę tutaj tego naszego pana kody zmuś do odejścia ok. Dlatego, że zawsze przed ślubami ustawiam to jako muzeum, a dlatego, że nie mogę gdy jest jako nieokreślone, nie mogę tego wybrać jako miejscówki na ślub. No i w każdym razie była trochę sprzeczka Moniki z bratkiem o ten związek jej siostry z Karoliną, ale już tego do filmu raczej nie dodam, bo strasznie mi się nie podobał ten fragment. Także jak widzicie, schodzą się tutaj, są rodzice Karoliny i oczywiście naszego Macieja. No i jako, że, ojej, kamero, jako, że jest dzisiaj dzień świąteczny, zimowa fiesta, to zanim padnie sakramentalne tak, no to tutaj nasza Augusta ubiera choinkę, tak, a Karolinie może klikniemy tutaj, bo już ją tutaj dodałam do naszej rodziny. I może każemy jej dać ozdobę na czubek choinki niebiesko-białe, tak, bo ja tutaj na niebiesko bym chciała. I też zrobiłam dzisiaj takie dosyć wyjątkowe potrawy, już Wam przeczytam może. Biszkopt czekoladowy, tutaj mamy kostkę ze złotego tuńczyka, bo chciałam, wiecie, żeby było tak wigilijnie. <laughs> Mieszanki warzyw i wasabi, nie jestem pewna, co to jest wasabi, dajcie mi znać. Tak, co tutaj mamy dalej? Kolacja z rybą. Tutaj mamy, oj, to jest do wywalenia, słuchajcie, bo to są romantyczne bekonowe płatki. Czy ja to mogę zniszczyć, albo wiecie co?
Wyrzucę to do zlewu. Chociaż wiecie co, no też wyrzucać jedzenie to nie, szkoda, to też takie, wiecie, tak nie za bardzo w porządku moim zdaniem, więc niech już zostanie. I łosoś zapiekany. To zrobiłam jako pierwsze i potem dopiero wpadłam na pomysł, żeby zrobić bardziej rybnie. <laughs> No nic, w każdym razie jak widzicie tutaj cały czas czekamy, aż choineczka będzie ubrana. Nasze dwie panny młode wyglądają dosyć podobnie, mają wianuszki na głowie, mają sukienki i za chwilkę padnie sakramentalne tak, jak już powiedziałam, to jakieś świąteczne przekomarzanki. Oj, pięknie, piękna niebieska choinka. Słuchajcie, może tutaj jeszcze Gienia później przyjdzie i dołoży. Aha, podziwiaj światełka, ale czy możemy ozdobić dywanik pod choinkę niebiesko-zielona, biało-złote śnieżynki. No to może niebiesko-zielona kratka. Okej, niech będzie. Zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Powiem Wam, że prześlicznie wygląda. Aha, no i tutaj mamy też jednego jegomościa, o którym Wam powiem. Tu. Jan. Słuchajcie, jak wiecie, Jan to jest nieślubny syn Gieni, ale w związku z tym, że nasza Paola nie ma wciąż męża, a oczywiście Lorenzo nie może dowiedzieć się o Janie, to o, tutaj naszej pannie młodej siku się chce, no idź, no dokładnie, to tutaj nasza rodzinka udaje, że Jan jest chłopakiem Paoli. Paola na razie nie ma chłopaka, więc no wiecie, jak to jest. I też ostatnio Was pytałam, może pokaż mi się Paolu jeszcze. <laughs> Czy macie jakieś propozycje? No powiem wam, bardzo mi się ona podoba. Nie, Lorenzo znowu ze zepsutymi hamburgerami. Patrzcie, on podkłada nam smrody. Już kolejny ślub, kiedy on przynosi jakieś śmierdzące, zepsute rzeczy i nam smrodzi na weselu. Poczekajcie, Gienia pójdzie i to sprzątnie. I co ja mówiłam? A, dawaliście właśnie propozycję, kto może być mężem Paoli. Były różne magiczne postacie, kosmiczne, jak to się nazywa jeszcze, Tryton. Także to w swoim czasie, jeszcze nie dzisiaj, ale na razie nie powiem, na co się zdecydowałam. <laughs> No, okej. Czy możemy już brać ślub z Simką w imieniu Karolina Carmona? Możemy, także klikamy. Chciałabym, ludzie, żebyście się troszeczkę rozstąpili. Byłoby miło. Bo na razie ploteczki, wszystko fajnie, ale pora na ślub. Okej, słuchajcie, ślub się rozpoczyna, ludzie się tutaj oddalają. O, <laughs> powiem wam, że nie jestem do końca zadowolona z tego odcinka. Chciałam, żeby on wyszedł bardziej taki, wiecie, bardziej wnoszący coś w życie oglądających. Nie wiem, czy coś z tego wyszło. Mam nadzieję, że chociaż troszkę tak. W każdym razie myślę, że taki wątek w tej serii był potrzebny. Jeszcze czegoś takiego tutaj nie było. Także Monika jest taką prowodyrką <laughs> w simowym świecie w dawnych czasach.
która wprowadziła pozwolenie na związki osób tej samej płci. Także brawa dla Moniki. Przełom w historii. <laughs> Wymiana obrączek na razie póki co. I jestem ciekawa, tylko poczekajcie może za chwilę. Może Maciej, słuchajcie, jako taki główny mężczyzna, o jak pięknie, w tej rodzinie podejdzie i umieści stertę prezentów pod choinką, no bo ślub już się odbył. Także tutaj Karolina może, nie wiem, o, dać może jakiś prezent, tylko co ty masz? Luksusowy ręcznik plażowy od jakiegoś kogoś tam. <laughs> Także może damy jeden ręcznik i sobie razem wyjedziecie znowu, albo wiecie, one może w tej kryjówce zamieszkają, no nie wiem, zobaczymy. Ludzie, widzę, idą już na salę weselną. A czy nasza Augusta ma coś fajnego dla naszej Karoliny? Wręcz prezent, co ty masz fajnego? Możesz dać jej swoje skrzypce. Nie wiem, w sumie tak będziecie mieszkać <laughs> razem, to będziesz mogła z nich wciąż korzystać. Zobaczymy, czy się ucieszy. Powinna, bo ma jakąś tam cechę, wiecie, że lubi muzykę. Mam nadzieję, że tak. Uśmiechają się, więc myślę, że spoko. Kurczę, patrzcie, kolejny śmierdzący cheeseburger. Co to ma znaczyć? To może nasza Ninetta pomoże i sprzątnie też. Drugi też byś sprzątnęła, bo ja tego nie mogę, wiecie, przesunąć. Także to jest taki smród naprawdę niezły. Patrzcie, ludzie zamiast... Co to jest? Aha, myślałam, że to jakiś wąż. Widzę, że jedzonko ładnie poznikało. Szczególnie ten bekon <laughs> nieszczęsny, ale generalnie ludzie, jak widzicie, jedzą truskawki. Czy leci muzyka? Leci, bo tutaj widzę, że są jakieś tańce. Okej, czyli znowu możemy kliknąć naszym parkom, żeby sobie razem potańczyły. Karolina, a dobra, dajmy im troszeczkę sobie zjeść. Zobaczymy. Oj, jaki przytulas razem z tym naszym Franciszkiem. Chciałam właśnie kliknąć na Franciszka. Cały czas ma 3 dni do końca życia. Nic mu to się nie zmniejsza, więc dziwna sprawa. I tak, słuchajcie, nasza Ninetta urodziła. <laughs> Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale klikniemy jej i jej mężowi, żeby <gasps> pocałuj pod jemiołą, to będzie urocze, tak. Oj, wszyscy się nagle rozstąpili. Dziwne rzeczy. No ale nic. Pocałujcie się pod jemiołą. Tak, Karolina z swoją małżonką obecną też mogłaby sobie w sumie tutaj pod jemiołą, romantyczne, pod jemiołą. <laughs> Tak. No i więcej osób już chyba nie wytypujemy, dlatego że więcej par do sterowania w tej chwili nie mam. O, przegapiłam pocałunek pod jemiołą? Nie, myślę, że było widać. Okej. Nie wiem w końcu, czy to było, czy nie było. Tak, teraz będzie. Och, przesłodko. Piękny ślub świąteczny. Okej, zepsuł nam się kibelek. Maciej, mężczyzno nasz rodzinny, <laughs> naprawisz to może. I czy my możemy te prezenty, słuchajcie, pootwierać? Podkradnij prezent. Otwórzmy prezenty z. Ciekawa jestem, czy możemy wybrać caluśką naszą rodzinę. Wygląda na to, że Tak, <laughs> więc okej, wszyscy tutaj sobie przyjdziecie i potwierajcie prezenty. Pięknie, ludzie tutaj, patrzcie, bratek, jak widzicie, oj, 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 jak widzicie, nie jest zadowolony. O, tutaj coś się teraz niby cieszy. Ha, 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 ale ja widziałam przed chwilką twoją minę, nie ukryjesz tego. Tutaj jakieś świąteczne życzenia bratka z Moniką, ale tak jak wam mówię, pokłócili się troszkę. Na razie, jak widzicie, żadnych dzieci, jedyna reprezentacja. Mamy fioletową generację, a w sumie cały czas i tak zajmuję się tą niebieską. Może się trochę pośpieszyłam, no ale w sumie oni już rozpoczęli rządy, ale że im się nie układa w małżeństwie, no to już inna sprawa. Widzę, że Paola coś otworzyła, nie wiem, czy dostaniemy komunikat, co też było w twoim prezencie? I słuchajcie, tak, mamy jednak komunikat, co Paola dostała. Duża kupa. <laughs> To dostała. O, czy mamy Papcio Mroza? Papcio Mróz nam donosi prezenty. Słodko. Myślałam, że nie przyjdzie, skoro to jest taka działka, wiecie, nie dom. Tutaj nasz teściu naszej Augusty oraz w zasadzie też i Ninetty też tutaj coś otwierał sobie. Teraz Jan. Zobaczymy, co tam Jan ma w środku. I Jan dostał w prezencie wzmacniacz liryczny, zestaw do karaoke. No fajnie. Jeszcze co do Jana, to może wam powiem, jakie on ma cechy, bo jest już nastolatkiem i w ogóle nie powiedziałam to, ale miał urodziny. Zresztą chyba jest smutny, bo zapomniane urodziny, bo niestety, wiecie, nie byłam akurat przy nim wtedy. Ale dobra, pokaż mi się na chwilę, Janie. Na śmierdzącym kiblu będziesz sikał? Chyba tak. A ja wam już powiem, jakie on ma cechy. Był samotnikiem, to już wcześniej, a teraz jest ponury, bo ogólnie, wiecie, jest taki dosyć smutny z tego powodu, że, wiecie, nie wychowywał się z matką, ojciec jego już nie żyje, bo był stary. No i tak, stąd chyba te cechy. Jeju, jak tu brudno. Dobra, ja już tutaj powiedzmy, że tu jakaś ekipa sprzątająca była, pomogłam, posprzątałam i już jest lepiej. Jak tam? Czy już wszyscy otworzyli? Nie. Morskie muszelki, wieszak na ręczniki, to dostała Gienia, więc Gieni się chyba poszczęściło. Teraz otwiera Maciej. Zobaczymy, co ma Maciej. Części do ulepszeń. Także przyda mu się, bo on dużo <laughs> majsterkuje w domu. Dalej, zobaczymy dalej, bo tu widzę, że otwiera teraz Augusta. Marchewka. Widzę, że nie jest zadowolona z tego powodu. Nasza Monika, ale niestety nie wiem, co dostała, dlatego że ona nie jest w tej obecnej rodzinie, którą steruję. No nic, teraz tam otwierają i otwierają. I ja myślę, że nasze dziewczyny byłoby fajnie, gdybyśmy kliknęli może śpiewaj razem. Nie wiem, czy to będzie taka świąteczna piosenka i wybierzemy do śpiewania też wszystkich, kogo możemy. O, więcej nie możemy. To chociaż żeby nasza małżonka była. To kogo sobie wywalimy stąd? Nemezis sobie wywalimy i Weronika. Weźmiemy sobie Karolinę i Monikę chociaż. O, myślę, że tak. A bratek jest wybrany? Bratka w ogóle nie mogę wybrać. No i słuchajcie, śpiewają.
Jeszcze Ninetta dostała aparat. Ciężko to chciałam pokazać wam od przodu, ale tak tyłem wszyscy stoją, przodem do choinki w sensie. A z tamtej strony nic nie widać. Także no, mamy trochę świąt, trochę ślubów, śmierdzące cheeseburgery muszą być, a tam Gienia jakieś zdjęcie. O, a może nasze dziewczyny też by sobie zrobiły, słuchajcie, zdjęcie wspólne. Czy ja nie mam aparatu gdzieś u naszej rodziny? Poczekajcie, zaraz zobaczymy sobie. Mamy, tak, bo ja ostatnio właśnie gdzieś tam kupiłam. Wiem, że to tak nie do końca te czasy, ale powiedzmy, że to jest jakiś taki bardzo starożytny <laughs> aparat. I zróbmy sobie zdjęcie z małżonką Karoliną. Jak widzicie, zdjęcia robione z tej strony. Myślę, że ładnie. Może być, mogło być <laughs> lepiej, ale myślę, że wyglądają uroczo. Zróbmy im zdjęcie. Myślę, że też dam ich zdjęcie na miniaturkę. Kontrowersja razy 1000. <laughs> Dwie dziewczyny w sukniach ślubnych na miniaturce, ale myślę, że ważne jest, żeby o tym mówić. Tak jak mówię, nie do końca jestem może przekonana z tego, czy ten odcinek wyszedł tak, jakbym chciała. Może tu jeszcze coś, wyznaj nieprzemijającą miłość, może jeszcze. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko miało to jakiś sens, jakoś w miarę się to oglądało. I tak, myślę, że będę kończyła ten odcinek. Przed nami jeszcze jeden ważny odcinek i później mam dla Was niespodziankę. No, także na dzisiaj to koniec. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i pa pa!